No i widzę te dwa samochody w deszczu. No dobra, nie fascynuje mnie to kolorowe samochody. I jest ta scena, jak T-Rex bierze zamach, rozwala to ogrodzenie i wychodzi w tym deszczu przed te samochody. I ja wtedy, no już nie było typa. Już gościu...
Już Marcinek przepadł.
Tak, pochłonęło mnie to, tylko bardziej w ogóle, bo ja nie jestem fanem Jurassic Park. Ja w ogóle nie wiem, która teraz jest część, 8, 9, ja nie wiem, nie nadążam, ale bardziej od tamtej pory fascynuje mnie najbardziej realistyczne w możliwy sposób przedstawienie tych zwierząt, żeby po prostu moi odbiorcy mieli wręcz takie odczucie, jak ja miałem wtedy, jak ten T-Rex wychodził przez to ogrodzenie. Mówię, przecież to jest prawdziwy dinozaur. Jak to jest zrobione?